Witam w poniedziałek. Mam nadzieję, że dobrze ustawiłem kamerę na głowie. Bo nie mam aplikacji na telefonie, więc nie mogę zobaczyć. A co my tu dzisiaj będziemy robić, słuchajcie. Przyjechałem jeszcze na tą działkę tutaj, gdzie ostatnio byliśmy z Głęboszem. No i co? Korzystając z ładnej pogody, postanowiliśmy tu przyjechać jeszcze dzisiaj. Tylko że z drugiej strony, naprzeciwko tego, gdzie głęboszowałem. Tu jest jeszcze taka kępa takich krzaków. Wzdłuż kawałek się ciągnie do tego drzewa, co przed nami jest wysokiego. No i te krzaki są dosyć w dużej ilości. W sumie to w całkowitej ilości na naszej działce. No i trzeba się tego w końcu pozbyć. Już dawno mieliśmy to zrobić, ale zawsze się tak zwlekało. A jest ładna pogoda. Nie wiem, czy mówiłem, mamy... Co mamy? Poniedziałek, ale 3 lutego. Okej. Także działamy. Tato z bratem już tam coś powoli zaczął chyba robić. Także zobaczymy. Ja przyjechałem teleskopem, bo ja będę odwoził te krzaki, co oni wydrą. Ogólnie przyjechali trzysetką Fendtem. No i wydzierają to z korzeniami, tak żeby to nie odrastało, bo to szybko odrasta. Wziąłem na wszelki wypadek jeszcze jedną linę, aby jakby Fendt nie dał rady, no to podczepimy się teleskopem do trzysetki i będziemy, słuchajcie, pomagać. O, tutaj tak jak widzicie, no takie kolczaste dziadostwo wyrosło. Pcha się nam to na pole. Tutaj te gałęzie od tej wierzby też pewnie dotkniemy coś tam delikatnie. Ja tą linę gdzieś tutaj zrzucę sobie, tak żeby o niej też nie zapomnieć. A, trzeba włączyć skręt na 4 koła. Czekajcie, niech to się uruchomi. Działa. Co on tam zahaczył? O, i takie nawet cieniutkie. Zobaczcie. Od tej wierzby do bruzdy, dokąd uprawiamy, jest spokojnie z 4 metry. Także no najwyższy czas, aby się tych krzaków pozbyć, powiem wam. Z tamtej strony się udało. Teraz tutaj. Dobra. Ja chyba jednak jeszcze wysiądę. Wezmę siekiery. I te drobne poodcinam siekierą.
A i nawet jeszcze będzie trzeba chyba przyjechać tutaj z głęboszem. Niepotrzebnie go odpinałem. Myśleliśmy, że tutaj już z tej strony nie będziemy nic działać w tym roku, ale jak widzicie, jest pogoda. No i trzeba to zrobić, tak? Nie ma się co czaić, słuchajcie. Linę sobie rzucę tu. Jakiś kawałek złomu. Kawałek blachy tylko. Kawałek blachy znalazłem. Dobra. Wydawało mi się, że to co innego. Ale jednak... Co tam się dzieje? Dzisiaj trochę przemarzło z rana. Było chyba -2. I widać, że mróz podciągnął wodę. Zresztą tutaj to drzewo nam cieniuje, to też tak nie wysycha. No i co? Złom do teleskopa. Niech leży. A ja chyba gaszę. Albo gdzieś jeszcze odjadę. Zresztą zobaczymy, może już jest coś do wywiezienia. Jeszcze chyba nie. Trzysetka na spokojnie z takimi krzakami sobie radzi, także nie będziemy tutaj kałatać się, aby ten silnik chodził na pusto w 800, chociaż 800 wyrywaliśmy na pastwisko, bo tam były trochę grubsze, to tam musieliśmy. No to nic, ja chyba wezmę nawet piłę i spróbuję porobić te grubsze gałęzie. Powoli działamy. O kurde. No i gitara. Granica jest naszej działki ogólnie. Tato mówi, że do tego rowu. Także tniemy tylko to, co idzie w naszą stronę. No, powiem wam, że dzień to mało, żeby tu posprzątać. Gdzie na Fendta, człowieku? <laughs> Na ciągnik prawie.
Zdawało, że tak daleko stoi, że nie złapie.
No.
Jeszcze tą zetnij! Tutaj też idzie na wjazd i tutaj jest nad naszym. To nawet nie przejedzie ciągnikiem. Teleskop raczej ominie. No i gitara. Działamy. Jedziemy dalej. Tam to jest chyba jakieś twardsze drzewo już, nie?
Tam?
No. Bo to wierzba to jak papier. No to już jest wężej nawet. Tu już jest wężej, bo tutaj z 3 metry. Najgorzej tam na wjeździe. Tym środkowym. No ale tak czy inaczej trzeba to wyczyścić w końcu. No i powoli do przodu, słuchajcie. Jakoś to ubywa. Teraz bierzemy całość. Kolejna paczka krzaków. Trzeba to jakoś ładnie upchać.
O, no i gitara. Jedziemy w dolinę się tego pozbyć. No, kawałek pola jest. Tu się z przyczepą przyjedzie, te grubsze weźmie, pewnie o tym już mówiłem. To ogólnie całość, ta dolina jest nasza, gdzie jestem teraz, tylko że nie uprawiamy tego, no bo po prostu tutaj lubi stać woda. Prawdę mówiąc, to dwa razy tutaj posiałem kukurydzę. Coś tam było, nawet nie powiem, że nic nie było. Ale kolejny rok już woda stała, także nawet nie orałem. I tak to zostało. Wow. Jak widać zarasta, no bo co? Trzeba było tutaj jakieś ziemi nawieźć, ale tu jest ta dolina ma... No jest hektar pola, tak? No i kurczę, skąd tej ziemi nabrać tyle, no to trochę by było tego, tak? Tak to wygląda, słuchajcie. Tutaj jeszcze gdzieniegdzie leżą korzenie takie z krzakami, bo tu była taka kępa, to jeszcze nie zwiozłem. O, tutaj nawet zostało. I ogólnie co? Zostaną pewnie jeszcze te drzewa, no bo drzew nie będziemy jeszcze ścinać, te trzy drzewa i tu jedno. To zostanie. Może na przyszły rok się zetnie te drzewa, może jakoś się wyrówna tą dolinę, zobaczymy. No i to trzeba jeszcze wyciągnąć. Tutaj próbowaliśmy z bratem 300, ale nie dała rady tego. Tam gdzieś korzeń jest grubszy i nie poszło. Może teleskopem się uda. Teleskop ma... no po prostu jest cięższy, tak, niż 300. Może uda się to wyciągnąć.
Idę tam zobaczyć, co oni działają. Dobra, ja muszę wejść na wierzbę. Tu nawet nie dojedzie, żeby się podnieść teleskopem.
Pole.
Ja wejdę, a ty mi podasz piłę. I już jesteśmy.
Ale tam ci nie podam, jak ci podam tam?
Muszę tutaj sobie zejść.
Z tej strony Marek może.
To też wejdź, nie?
Co?
Wejdź i mi podaj. Zgaś ją. Tu jest łatwo wejść. No i już możesz mi podać.
Gałąź łamie.
Nic się nie ułamie.
Górne gałęzie wypuściłem.
Tą? Tą trzeba.
Nogę, żeby ci nie wpadła.
Wiem, że na nogę może mi wpaść.
Wejdziesz.
Co?
Może tak na górę, od góry zacznij.
Dobra. Stoję. To co, po kolei. Te trzy.
Tak.
O ile paliwa mi starczy.
Okej. Czego ty nie chcesz spaść?
Mało podciął.
O, trochę krzywo uciąłem ogólnie. Dobra, weź piłę.
Tak by było fajnie, ciepło. Teraz 800 podjechać, to grube powyciągnąć.
No dobra, musisz wychodzić? No.
Mało, tego mnie nie zrobiłem.
Tu od dołu i on spadnie. Na dzisiaj byłoby na tyle. Przejdę się, zobaczycie, ile udało się zrobić. Tato już pojechał. Już mamy w sumie 14, także trzeba coś zjeść. Jak to mówią, do obiadu wszystko szło dobrze. Także jedziemy na obiad, a po obiedzie lepiej już nic nie robić. <laughs> Także słuchajcie. Widzimy się jutro, tak? Czyli dla was to będzie już.
Tomorrow for sure.
O, i mnie ominęło wszystko oczywiście. 2 dni później działamy dalej, słuchajcie. Troszkę większe korzenie, musieliśmy przyjechać większym gabarytem. No ale co zrobić? Lepiej się odsunąć.
Nie. Trzysetką by nie wydał. No, także działamy dalej. Przyjechaliśmy z przyczepą już, żeby te gałęzie pozabierać. Przód podnosi!
Nie, tam jest chyba...
Nie, jeszcze musi się przestawić może.
Pod górę jest. Przechyla.
Nie. O kurde.
Ciężko.
Lina trzyma. Skubaniec. Wszystko poszło na raz. I co z tym zrobisz teraz?
O właśnie. Trzeba dociąć i pchnąć to z powrotem i tyle.
Ale klot. A musi coś zrobić z tym?
Co?
No nie wiem.
Trzysetka nie dała rady. <laughs> Godzina 14. Także ja wiozę ostatni transport z korzeniami. Tato już się zbiera do odjazdu. I co? Są straty. Urwało jednego zęba. To znaczy ja złamałem po prostu jednego zęba. Trudno. Trzeba będzie pojechać do Agromy po nowego. Spróbuję jeszcze nabrać trochę więcej, żeby na raz to zwieść. Przyczepa naładowana. O, elegancko, zobaczcie. Teraz możemy z tym jechać, gdzieś tam wrzucić to w dół. Tato coś kombinuje. Jeszcze nie wiem co, ale chyba próbuję nawrócić, żeby nie wjechać na orkę.
Tu jest jeszcze korzeń do przewrócenia, tam gdzieś go, bo to jest taki rowek ogólnie delikatny i gdzieś pewnie ten korzeń tam obrócę. I ten. I tu by było już ładnie posprzątane, słuchajcie. Zostaje nam wyciągnąć te krzaki. No i tam jeszcze na poprzeczaku krzaki zostały. I co? I co? No i tutaj koło tej wierzby, tej takiej dużej. Też pewnie jakieś gałęzie będziemy podcinać. Ja tu jeszcze dzisiaj raz przyjadę po to, aby tego korzenia tu pchnąć w tą dziurę. I wezmę na powrocie te krzaki jeszcze. I na dzisiaj tyle. Także myślę, że 2 dni na pewno jeszcze nam to zejdzie tutaj, żeby to obczyścić. Nie ma co się dziwić. Tutaj tyle narosło. Także słuchajcie, aby większych strat nie było, bo już jednego zęba ułamałem. Całkiem inaczej już to wygląda. Wszystko pozabierali, wszystko. Tato przełącza na dwójkę w ciągniku. I jedziemy.